Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić porównanie Dacia Bigster i Jaecoo 7. W pierwszej kolejności spójrzmy na największą Dacię, jaka kiedykolwiek była dostępna w ofercie rumuńskiego producenta. Bigster został zaprezentowany publiczności w październiku 2024 roku. Do tej pory największym modelem był Duster, który jest hitem sprzedaży. Zachęcona tymi sukcesami Dacia postanowiła stworzyć model SUV-a, który będzie oferował te same zalety co Duster, jednak będzie od niego większy i lepiej wyposażony, z zamiarem zachowania w dalszym ciągu atrakcyjnej ceny. Na zewnątrz Bigster charakteryzuje się masywną sylwetką, ostrymi liniami i agresywnie stylizowanym przodem z charakterystycznym oświetleniem LED, stylistyką nawiązując do Dustera. Nowe logo marki i większa osłona chłodnicy, a także liczne plastikowe osłony nadkoli i progów podkreślają terenowy charakter modelu, co nie jest tylko na pokaz, gdyż Bigster może się pochwalić sporym prześwitem, mianowicie 220 mm oraz krótkimi zwisami z przodu i z tyłu, co pozwala mu na bezproblemowe poruszanie się w lekkim terenie. Wnętrze oferuje sporo przestrzeni dla 5 osób. Kabina w swoim designie jest minimalistyczna, skupiona na funkcjonalności. Na desce rozdzielczej znajduje się duży ekran dotykowy o przekątnej 10 cali, kompatybilny z Apple CarPlay i Android Auto. Materiały użyte we wnętrzu są solidnie spasowane i sprawiają dobre wrażenie, pomimo faktu, iż są budżetowe. Zastosowano ekologiczne materiały, np. elementy tapicerki wykonane z recyklingowanego plastiku. W wyższych wersjach dostępne są tapicerki z ekoskóry. Natomiast Jaecoo 7 to kolejny na polskim rynku chiński model, tym razem koncernu Chery. Tak na marginesie, koncern ten jest również właścicielem m.in. innej marki, która od niedawna jest dostępna na naszym rynku, mianowicie Omody. Zresztą jest to nie pierwszy samochód chińskiego producenta, który dla Was porównuję. Ostatnio przygotowałem porównanie MG ZS Hybrid Plus. Link do tego filmu znajdziecie w prawym górnym rogu. Jaecoo 7, podobnie jak Bigster, jest dostępny na naszym rynku od niedawna, bo od końca zeszłego roku. Jaecoo dzięki swojemu kanciastemu wyglądowi przypomina nieco Range Rovera. Samochód został zbudowany na platformie T1X, która ma gwarantować zarówno stabilność na drodze, jak i odpowiednią sztywność nadwozia. Kabina jest zaprojektowana w sposób nowoczesny, a we wnętrzu Chińczycy pokazują, że jakość użytych materiałów jest dla nich sprawą priorytetową. Często samochody znajdujące się klasę wyżej nie mają użytych tak dobrych materiałów. Na środku deski rozdzielczej znajduje się duży, 14,6 cala ekran dotykowy systemu multimedialnego, wspierany przez cyfrowe zegary o przekątnej 12,3 cala. System obsługuje Apple CarPlay i Android Auto. Jeśli podoba Ci się film i chcesz więcej takich materiałów, to zostaw suba i kliknij dzwoneczek. W ten sposób motywujesz mnie do dalszej pracy.
Dacia Bigster i Jaecoo to dwa interesujące suwy, które mogą przyciągnąć uwagę osób szukających przestronnego i funkcjonalnego samochodu. Różnią się jednak pod kilkoma względami. Bigster jest samochodem dłuższym o 70 mm, wyższym o 31 mm, a także ma dłuższy rozstaw osi o 30 mm. Jaecoo 7 może się pochwalić tylko szerszym nadwoziem o 53 mm. Dacia jest także lżejsza, ma większy bagażnik i to w zależności od wersji o ponad 100 litrów. Największą przewagę moim zdaniem ma Bigster przy porównaniu prześwitów. 220 mm czyni ten samochód naprawdę pełnoprawnym autem terenowym, tym bardziej w konfiguracji, w której dobierzemy napęd na wszystkie koła. Jaecoo nie jest ciasnym autem, jednak Bigster jest po prostu przestronniejszy i ma lepsze właściwości terenowe. W kwestii gamy silnikowej, tu również rumuński producent stara się wyjść naprzeciw wymaganiom klientów. Na tą chwilę można zamówić trzy silniki, w tym jeden w pełni hybrydowy, pozostałe to jednostki miękko-hybrydowe. Niedługo będzie dostępny także silnik benzynowy z fabryczną instalacją LPG. Najmocniejszym silnikiem jest hybryda o mocy 156 koni mechanicznych i 400 Nm. To właśnie ten silnik jest jedyną dostępną jednostką, która ma automatyczną skrzynię biegów. Również silnik o napędzie na wszystkie koła jest dostępny tylko ze skrzynią manualną. Trochę szkoda, że nie mamy możliwości wyboru rodzaju skrzyni. Według mnie brakuje mu również trochę mocy, bowiem 130 koni w bądź co bądź dość dużym samochodzie ze sporym bagażnikiem może okazać się niewystarczające przy większych podjazdach. Dobrze, że chociaż ma on te 320 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku Jaecoo 7. Tutaj nie ma na tą chwilę żadnego wyboru. Dostępny jest tylko jeden silnik o mocy 147 koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów w dwóch wariantach, z napędem na przednią oś lub wszystkie koła. Jak duży wpływ na osiągi silnika ma ten wybór, opowiem trochę później. Jaecoo zapowiedział niedawno, że niedługo do oferty ma trafić hybryda typu plug-in. Jednostka napędowa będzie posiadać baterię wysokonapięciową o pojemności 18,3 kWh, a jej czas naładowania od 30 do 80% ma wynosić 20 minut. Całkowita moc układu będzie wynosić 347 koni mechanicznych, a przyspieszenie do 100 km na godzinę 8,5 sekundy. Na moment tworzenia tego materiału nie ma tego silnika w cenniku, dlatego nie umieściłem go w zestawieniu. Powyższe informacje opierają się na materiałach prasowych. Na pewno hybryda będzie ciekawą alternatywą dla osób, które oczekują lepszych osiągów. Tym sposobem płynnie przeszliśmy do kolejnego zestawienia, mianowicie osiągi prezentowanych jednostek. Pewnym zaskoczeniem jest to, że Jaecoo, dysponując tylko jednym silnikiem, ma różne czasy przyspieszania do 100 km na godzinę.
Wynika to z napędu na obie osie, który najwyraźniej pogarsza osiągi jednostki napędowej. Prawie 11,5 sekundy zadowoli raczej tylko spokojnych kierowców, gdyż o dynamicznej jeździe raczej nie ma mowy. Tak samo niekorzystnie wpływa on na spalanie, podwyższając je średnio do 8 litrów benzyny na 100 km. Jak zależy Ci na jak najniższych kosztach eksploatacji, to wybierz hybrydowego Bigstera. Ten zadowoli się jedynie 4,7 litra na 100 km w cyklu mieszanym. Dysponuje on również dużym zasięgiem, bo przekraczającym ponad 1000 km. Spójrzmy teraz na to, jakie wersje wyposażenia oferują nam producenci. Myślę, że w Dacii każdy klient znajdzie coś dla siebie. Do wyboru mamy 4 wersje wyposażenia. Najtańsza nie przekracza 100 tysięcy złotych. Jest to wersja, która zawiera naprawdę tylko podstawowe wyposażenie. Najdroższa to wydatek 132 700 zł. Pakietów dodatkowych jest niewiele i nie są drogie, także zakup dodatkowego wyposażenia nie podniesie znacząco ostatecznej ceny. Dostaniemy wtedy m.in. drzwi bagażnika otwierane elektrycznie, podgrzewaną kierownicę i fotele przednie oraz dach panoramiczny elektrycznie otwierany. Jaecoo natomiast prowadzi inną politykę cenową. Najniższa kwota, za jaką możemy nabyć samochód, to 139 900 zł, to jest o ponad 7 tysięcy drożej niż w przypadku najdroższego Bigstera. Jednak za tą kwotę dostajemy naprawdę dobre wyposażenie, które przeciętnemu użytkownikowi całkowicie wystarczy. Nie mamy możliwości dokupienia dodatkowych opcji wyposażenia, musimy od razu wybrać wyższą wersję z napędem na 4 koła. Jest to wersja już bardzo bogata, z wyposażeniem takim jak w Bigsterze, plus dodatkowo z podgrzewaną przednią szybą oraz dyszami spryskiwaczy, systemem audio Sony z 8 głośnikami czy wentylacją przednich foteli. Jednak w takim przypadku cena wzrasta już prawie do 160 tysięcy złotych. Czy jest to cena adekwatna do całości? Pozostawiam to już Wam do indywidualnej oceny. Linki do obu cenników znajdziecie poniżej w opisie filmu. Ostatecznie uważam, że Bigster to lepszy samochód niż Jaecoo. Dacia oferuje większy samochód z lepszymi silnikami, w tym oszczędną hybrydę. Jest również dobrze wyposażony i można z nim bez obaw ruszyć w teren. I to wszystko dostaniemy za naprawdę nieduże pieniądze. Rumuni pokazali, że Europejczycy są w stanie zaprojektować dobry samochód za rozsądne pieniądze, który może konkurować z chińskimi rywalami. Te same wnioski muszą jeszcze wyciągnąć inni zachodni producenci. Wtedy być może europejska motoryzacja przetrwa ten trudny dla niej okres. Do zobaczenia następnym razem.